Cześć, ja jestem Herbatka z Anime, a dzisiaj omówimy sobie czterdziesty szósty rozdział z tomu mangi Dragon Ball Super. W poprzednim rozdziale nasi bohaterowie, a szczególnie Vegeta, stoczył walkę z Moro. W tym rozdziale będziecie w stanie zobaczyć kontynuację tych wydarzeń. Ale na wstępie, jeżeli jesteście ciekawi omówień kolejnych rozdziałów z mangi Dragon Ball Super oraz filmów o anime, to ten kanał jest dla was, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A teraz zaczynajmy. Rozdział zaczyna się od uderzenia Moro energią w Vegetę, a w tym samym momencie Goku atakuje Moro, krzycząc "Przestań!" Wykonuje kopniaka, Moro blokuje, a następnie łapie go za nogę i niczym z filmu z Brolim obija go o ziemię, rzucając w krater energii planety. Psiakość, jestem totalnie wyczerpany, mówi Goku. Im dłużej walczymy, tym bardziej słabniesz, odpowiada Moro. Nagle Vegeta zjawia się w powietrzu i wykonuje Galick Gun w stronę Moro, który zjada i absorbuje atak. Widzimy, że Whis na kolejnych panelach interesuje się losem Namek, spoglądając na różdżkę, mówi Beerusowi, że planeta prawdopodobnie umrze, a Beerus uważa to za ekscytujące, bo ktoś wykonuje za niego robotę niszczyciela. Beerus mówi, że się nudzi, ale nie na tyle, by ruszyć zadek. Woli raczej połowić sobie ryby z rybą wyrocznią. Co jest mega śmieszne, bo sama rybia wyrocznia jest rybą, a na to wygląda, że zjada swoich ziomeczków, nie? Beerus rezygnuje z dalszego kontynuowania z nią, kto łowi więcej ryb, a Beerus mówi, że nie jest zainteresowany losem Nameczan. Zrozumiałem, odpowiada Whis. Na kolejnych kadrach Goku i Vegeta są bardzo wykończeni. Goku próbuje ich teleportować, ale dostają po środku kulą energii, która wybucha i odrzuca Goku i Vegetę, robiąc krater. To naprawdę zrobiło tyle zniszczeń. O nie, nasza wioska, mówią Nameczanie. Goku i Vegeta leżą poturbowani. Vegeta, ciągle jesteś z nami? Pyta Goku. W końcu wasz opór się skończył. To było zaskakujące, ponieważ istoty takie jak wy nie istniały w mojej erze. Jedynym, który stanął mi na drodze, był wielki król światów, który ukradł moje zdolności. Mówi Moro, po czym brutalnie dobija Goku i Vegetę, łapiąc ich za szyję. Żaden villain jeszcze nie zrobił tego tak brutalnie, a przynajmniej tak mi się zdaje. Muszę wspomnieć, że nigdy nie stanowiliście dla mnie zagrożenia, odpowiada Moro, po czym dusi Goku i Vegetę, trzymając ich mocno. Właściwie cieszę się z waszej obecności. Dlaczego? Bo pozwoliliście stać mi się silniejszym. A następnie wyciąga z nich resztki energii. Goku i Vegeta totalnie są bez tęczówek, totalnie wyssani z życia. Widzimy, jak Moro mocno przybiera na wyglądzie i stał się młodszy i dużo silniejszy. Niesamowite. Ta energia z tych zwykłych istot przywróciła moje ciało do takiego stopnia.
Widzimy, jak Moro odmłodniał i dopakował kaloryfer. Cranberry wraca z podkulonym ogonem, chce dalej pomagać Moro, a ten mówi, że jest już w stanie wykryć, gdzie są Nameczanie, jak prawdopodobnie smocze kule. Czy to są ci, o których mówiłeś? Tak, prawdopodobnie tak, odpowiada Cranberry. Udajmy się więc do najbliższego, mówi Moro, a Cranberry odpowiada mu, że cokolwiek powiesz. W ogóle co z tą dwójką? Nie żyją? A Moro odpowiada, to osobniki pozbawione energii zginą same w krótkim czasie i życie już mnie nie obchodzi, więc kontynuujmy naszą podróż. Po czym widzimy, że Nameczanie udają się na ratunek umierającemu Vegecie i Goku. Na kolejnych panelach widzimy, jak Bulma udaje się do swojej siostry po komunikator, by skontaktować się z Jaco, gdzie są Goku i Vegeta. A tymczasem w twierdzy galaktycznego patrolu Majin Buu obudził się. Agent Merus o wszystkim się dowiaduje, a nawet o tym, że Buu zeżarł im pół spiżarni. Agent Iriko, utrzymuj statek w gotowości do odlotu na planetę Namek w każdej chwili, mówi Merus, a ten odpowiada, zrozumiałem. Na dalszych panelach Jaco dostaje opierdziel od Bulmy. Ci dwaj nie umarli? Może powinienem oddzwonić do Bulmy, mówi Jaco. Przenosimy się znów na planetę Namek, gdzie Nameczanie zajmują się leczeniem Goku i Vegety. Goku się budzi i mówi do małego Nameczanina: dzięki, ale twoja energia też jest wyssana, więc nie przeforsuj się, mały. Ze mną wszystko okej, może nie jestem tak dobry jak Dende, ale też mam silne moce leczenia. Chcemy wam pomóc, byście wrócili do pełni sił do walki. Wy dwaj uratowaliście nasze życia, więc to tyle, co możemy zrobić, odpowiada młody Nameczanin. Vegeta się budzi i próbuje wstać. Czekaj, nie próbuj jeszcze wstawać, mówi mały Nameczanin. O, to ty, mówi Vegeta. Nazywam się Eska, dziękuję, że mnie uratowałeś, odpowiada młody Nameczanin. Widzisz, Vegeta? Wygląda na to, że nadal żyjemy, mówi Goku. Jak długo byliśmy nieprzytomni? Pyta Vegeta. Byliście nieprzytomni przez trzy dni. Trzy dni? Pyta Goku i Vegeta. A co z Moro? Co ten palant knuje? Ci mówią, że morduje ich wioski i wysysa z nich energię, szukając smoczych kul, zdołał już zebrać trzy, a podczas rozmowy słyszą ataki Moro. Na następnych kadrach widzimy, jak Moro morduje Nameczan i mówi: wasza wioska jest otoczona płomieniami, stąd nie ma ucieczki, więc oddajcie mi swoją smoczą kulę, mówi pewny siebie Moro. Jakbyśmy mieli jeszcze przekazać go takim jak ty, mówi jeden z Nameczan. Moro używa telekinezy i wrzuca go w ogień, mówiąc: wszyscy jesteście skazani na śmierć w odpowiednim czasie. Upór jest bezcelowy. Ty diable, odpowiada Nameczanin. Zaczyna mordować Nameczan? Chciałbym pomóc, ale nadal nie mogę używać błyskawicznej transmisji, mówi Goku.
Jest jeszcze nadzieja. My, Nameczanie, mamy trzech najsilniejszych wojowników na takie przypadki. Kiedy kilkudziesięciu Nameczan symiluje się, powstały w ten sposób wojownik może pokonać każde zło, które nam może zagrozić. W ten sposób nasze plemię chroniło się przez wieki. Nameczanin ten atakuje i zostaje dosłownie jednym wyciągnięciem ręki przebity przez Moro. Co w ogóle śmieszna ostateczna obrona, nie? Bruh. <laughs> Co pięknie skomentował Moro. To była wasza szansa na przetrwanie? Wybacz, ale był już martwy, zanim w ogóle zobaczyłem jego twarz, ocierając swoją dłoń z krwi Moro. Nareszcie bardzo dużo krwi jak w zwykłym Dragon Ball Z. Naprawdę mega brutalne te rozdziały. Bardzo podoba mi się, że wrócili do tej brutalności, takiej jak była to w Dragon Ballu Z. Jestem ciekawy życzenia Moro po tym, jak zdobędzie te smocze kule, no i czy w ogóle uda mu się je zdobyć. To mam nadzieję, że pokaże nam kolejny z rozdziałów. Jeżeli wam się podobał ten rozdział oraz jego omówienie, dajcie znać w komentarzu. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, jeżeli materiał wam się spodobał i dzwoneczka. A tymczasem życzę wam smacznej herbatki i udanego miłego dnia lub spokojnej nocy. Smacznej herbatki, cześć.